Cześć, witajcie. Dzisiaj e, niedziela, e, niedzielne południe i razem z Wojtkiem dzisiaj przygotowaliśmy dla Was coś miłego, e, prostą animację. No niestety e, nadal e, nie możemy wychodzić z domów i realizować e, działań wolontarystycznych w terenie, dlatego mm, przygotujemy, przeprowadzimy i zaprezentujemy Wam e, coś miłego, coś e, prostego, żebyście mogli to wykonać w domu, a gdy już się wszystko e, odświeży, odmrozi, e, mam nadzieję, że wspólnie na jakiejś e, akcji będziemy to mogli dla mieszkańców zaprezentować. Także co? Tacos, tacos, e, nowa animacja. I Wojtek, uczymy naszych obserwatorów. Będzie tacos, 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 burrito. Jeszcze raz, tacos, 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 burrito i szeki. Tacos, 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 burrito. Tacos, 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 burrito. I co dalej? Do mnie, do ciebie, dla wszystkich. I jeszcze raz. I like to eat, you like to eat. Wszyscy lubią jeść. I jemy. Mniam, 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 mniam. To co teraz?
Piosenką.
Z piosenką. I co? Niech wszyscy zatańczą razem z nami i się nagrywają. Mocno! Mocno! Jam, jam, jam. Mocno! To co teraz?
Nagrywamy i wstawiamy na Facebooka Centerko.
Zgadza się. Nagrajcie e, swój układ. E, może dodacie coś e, nowego i e, fajnego. Razem będziemy się uczyć, powtarzać. Em, I mam nadzieję już wkrótce prezentować na ulicznych happeningach. E, link do em, e, teledysku i muzyki będzie poniżej, także zapraszamy i do zobaczenia. Cześć!